Stowarzyszenie Wybieram Polskie prezentuje. Jak patriotyzm konsumencki działa w praktyce? Kupując polskie produkty, zwiększasz zysk polskich przedsiębiorców. Pozyskane w ten sposób środki firmy przeznaczają na rozwój, wypłatę wynagrodzeń oraz podatków. Wzrost sprzedaży zachęca firmy do zwiększania mocy przerobowych poprzez zakup kolejnych linii technologicznych oraz do badań nad zupełnie nowymi artykułami. Większa ilość produkowanych dóbr to nowe miejsca pracy, wyższe wynagrodzenia oraz spadek bezrobocia. Nowoczesne technologie to wzrost konkurencyjności polskich firm na rynkach międzynarodowych, a więc zwiększona sprzedaż, nowe inwestycje i kolejne miejsca pracy. Firmy dzięki większym obrotom odprowadzają większe podatki, które wraz z płaconym przez nas podatkiem od towarów i usług tworzą krajowy budżet. To właśnie z tych funduszy finansowane są zadania publiczne państwa, takie jak szkolnictwo, służba zdrowia czy wypłata świadczeń emerytalnych. Więcej pieniędzy w budżecie to więcej dróg, wyższe emerytury oraz lepsze zarobki dla lekarzy i nauczycieli. Niskie bezrobocie oraz wyższe zarobki nas wszystkich generują popyt na towary i usługi, a w konsekwencji kolejne miejsca pracy. Obrót pieniędzy w gospodarce to system naczyń połączonych. Dlatego to takie istotne, by wypracowany przez nas kapitał pozostał w Polsce. To on napędza nie tylko rozwój przedsiębiorczości, ale odpowiada za jakość życia obywateli w naszym kraju. Pamiętajcie o tym w czasie zakupów. Warto jest wybierać polskie. To inwestycja w nas samych. Czytał Jan Pasterski. Dziękujemy za uwagę i poświęcony czas. Zostańmy w kontakcie. Bądź z nami na bieżąco. Odwiedź naszą stronę i obserwuj profile społecznościowe.